Proszę Państwa, witam w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Pan Andrzej Ryki. Szanowny Panie Stanisławie, kiedy w przeszłości odwiedzałem moją świętej pamięci babcię, to zawsze, gdy w telewizji widziała Tadeusza Sznuka, znanego i przecież jakże sympatycznego prezentera, mówiła z wściekłością, żeby natychmiast przełączyć kanał, bo nie może patrzeć na tego starego komucha. Babcia zmarła i nie zdążyłem jej zapytać, o co chodziło z tym panem Sznukiem. Szukałem w internecie, ale nie znalazłem żadnych negatywnych informacji o owym dziennikarzu. Nigdzie nie widziałem też wzmianki, żeby był w P Z P R. Czy ma pan jakąś wiedzę na ten temat, czy może mojej babci po prostu coś się pomieszało, albo pomyliła pana Sznuka z kim innym? Pozdrawiam i życzę dużo Bożego błogosławieństwa. No nie wiem, ja też no, pamiętam pana Sznuka, ale nie przypisywałem mu żadnych cech demonicznych, także nie wiem, być może czymś się pańskiej babci naraził, albo rzeczywiście babcia pomyliła go z kimś innym, bo nie wydaje mi się, żeby pan Sznuk był aż tak demoniczny, żeby tam na jego widok wyłączać czy przełączać telewizor. Pani Sara Oberman. Co sądzi szanowny pan Stanisław o Tadeuszu Boyu-Żeleńskim, jego twórczości oraz jego poglądach dość chętnie cytowanych, zwłaszcza teraz przez pewne środowiska, jako ich autorytet? No, sądzę, że Tadeusz Boy-Żeleński był bardzo dobrym literatem, bardzo dobrym literatem, świetnie operującym językiem. Zwłaszcza to się, to było widać, czy to było, no widać w jego przekładach z literatury francuskiej. No i natomiast jeżeli chodzi o poglądy, no to Boy-Żeleński bardzo często, że tak powiem, zatracał umiar w głoszeniu pewnych poglądów właśnie, zwłaszcza na temat tak zwanego świadomego macierzyństwa, bo rewolucja macic to się wtedy właśnie tak nazywała. No i tutaj rzeczywiście Boy-Żeleński zatracał umiar, czasami wygłaszał tezy bardzo osobliwe. No i niestety tutaj jeszcze muszę dodać, że podczas pierwszej okupacji sowieckiej, kiedy znalazł się we Lwowie, no to nie zachowywał się ładnie. Trzeba powiedzieć, że nie zachowywał się ładnie, podobnie zresztą jak inni, którzy tam byli, no ale Boy-Żeleński był, że tak powiem, człowiekiem większego formatu i nie zachowywał się ładnie.
Niemcy go zabili tam, jak mordowali tych profesorów. No, szkoda go jako człowieka, natomiast powiadam, jako literat znakomity, jako publicysta, bo to, to już, jak mówię, zatracał umiar. No i ten kazus Paskudeus lwowski fatalny. Pan Andrzej Hejder. Pozdrawiam z U S A. Szanowny panie Stanisławie, czy obecny prezydent Białorusi jest ostatnim Białorusinem rządzącym Białorusią? Wnioskuję to z obserwacji zmian ustrojowych w Polsce. No, tego nie wiemy, zobaczymy, bo bardzo możliwe, że tam na następcę prezydenta Aleksandra Łukaszenki szykowany jest pan Babaryka, który <laughs> jest prorosyjski w stopniu, że tak powiem, spotęgowanym. Przy nim Aleksander Łukaszenka to jest, można powiedzieć, jeśli nie tam białoruski szowinista, no to w każdym razie białoruski patriota. Także wszystko jest oczywiście możliwe. Na razie, na razie Aleksander Łukaszenka kontroluje, jak sądzę, sytuację na Białorusi. Przy pomocy oczywiście zimnego ruskiego czekisty Putina. Pan, fan Jezus Maria Dariusza Szpakowskiego. Panie Stanisławie Szanowny, czemu nie występuje już pan wspólnie z Rafałem Mossakowskim? Co pan sądzi o tej postaci? No nie występuję wspólnie z panem Mossakowskim, dlatego że zakończyłem współpracę z nim z powodu jego zachowania, które uznałem za nielojalne wobec mnie. No i w tej sytuacji nie mogłem już dalej tej współpracy kontynuować. A on jest zręcznym dziennikarzem i nic złego nie mogę o nim powiedzieć. Pan M. Nowak. Co pan sądzi o próbie wzięcia za twarz środowiska muzułmanów we Francji? No, <laughs> próba spóźniona, bardzo spóźniona i nie wiem, czy w związku z tym skuteczna. Czy rząd po prostu tak nie markuje próby wzięcia za twarz muzułmanów we Francji? Za twarz to trzeba ich było brać w latach siedemdziesiątych. A teraz moim zdaniem to jest za późno, bo muzułmanie osiągnęli bardzo duży, duży potencjał we Francji i spacyfikowanie ich od tak z marszu może się okazać po prostu niemożliwe. No to zanim jeszcze tam się rząd francuski tak nadął, to policja już od dawna boi się zaglądać na przedmieścia w pewne tam enklawy i tam już rządzi, muzułmanie tam rządzą i tam obowiązuje prawo szariatu. Także No musiałaby, musiałoby się stać coś, musiałyby zostać podjęte bardzo radykalne kroki. Nie wyobrażam sobie, żeby przy obecnym stanie mentalnym i politycznym Republiki Francuskiej podjęcie takich kroków było możliwe. Pan R K. Szanowny panie Stanisławie, chciałbym zapytać, jakie są obecnie pana relacje z panem Waldemarem Łysiakiem oraz czy domyśla się pan, z czego wynika jego niechęć do konfederatów lub bardziej ogólnie narodowców. Dziękuję i pozdrawiam. No nie mam w tej chwili żadnych takich stosunków z panem Waldemarem Łysiakiem. W święta składam mu życzenia, bo kiedyś znaliśmy się trochę bliżej. Nie mogę powiedzieć, że tu była jakaś taka zażyłość wielka między nami, co to, to nie. Ale no, znaliśmy się przyjaźnie trochę bliżej, a teraz no, dlaczego niechętny stosunek do Konfederacji i narodowców, tego nie wiem, ale przypuszczam, że to się bierze stąd, że pan Waldemar Łysiak chyba się, opowie, chyba się opowiada po stronie Prawa i Sprawiedliwości. On jest bezpartyjny, o ile wiem, ale no tutaj, no to jak tak, to oczywiście jego stosunek do Konfederacji jest tutaj całkowicie jasny i zrozumiały. Pan Sergiusz Pawlik. Panie Stanisławie, poproszę o kilka słów o Julianie Tuwimie. No, Julian Tuwim jest moim poetą ulubionym, można powiedzieć. On nie jest głęboki. On zresztą sam tak mówił, bo on ma, miał taką piekielną zdolność rymowania. Bardzo zręczny. To nawet Stefan Żeromski tak złośliwie o nim powiedział, że ten Tuwim to tak się wgryzł w język polski, że aż się przegryzł na <laughs> drugą stronę. Więc rzeczywiście coś z tego jest. Ale sam Tuwim mówił, że gdyby on jeszcze wiedział, o czym napisać. No, nie jest to poeta specjalnie głęboki intelektualnie, ale no jest bardzo ciekawy, z przyjemnością się go czyta. No a ta piekielna zdolność rymowania, no to chociażby w balu w operze. Przecież ostro gra orkiestra kiestra z czterech rogów, z czterech estrad, pryska ekstra, bluzgi grzmiące miedzią pluska i mosiądzem. No piękna fraza, prawda? I taka orkiestra kiestra. Znakomita. Pan Wojciech Jankowski. Kilka miesięcy temu zadałem panu pytanie o przymusie szczepienia, a pan sprytnie lub przebiegle <laughs> odpowiedział, cytuję, gdyby przystawili panu karabin, to też by się pan nie zaszczepił. Otóż ja bym się nie zaszczepił i się nie zaszczepię, nawet gdyby mi przystawili do głowy działo.
Ten cały światowy cyrk pandemiczny nie jest wart funta kłaków, jak to mawiał mój świętej pamięci tata. Ostatnio stwierdził pan, że jest pan za rządami autorytarnymi. To proszę bardzo, ma pan w realu rządy autorytarne w wydaniu pisiaków. Podobają się panu? Miernota i pozoranctwo oraz wstyd. Mnie się nie podobają. Mnie też się nie podobają, ale wróćmy do szczepień. Otóż proszę pana, gdyby mi ktoś przystawił do głowy karabin, to bym się zaszczepił. Bo w przypadku naciśnięcia cyndla w tym karabinie, to już za chwilę bym nie żył. I to, a w przypadku szczepienia, no to pięćdziesiąt procent szans na przeżycie jeszcze bym miał. Także z dwojga złego to wolałbym się zaszczepić. A pan mówi, działo by panu przystawili. No nawet strzępów by z pana nie zostało, więc właściwie jaką korzyść by pan z tego odniósł? W tych kategoriach proszę to yy, przemyśleć. A że cyrk pandemiczny nie jest wart funta kłaków, to tutaj podzielam tę ocenę. Natomiast jestem za rządami autorytarnymi, ale rządy Prawa i Sprawiedliwości wcale nie są autorytarne. Wcale nie są autorytarne. To jest karykatura autorytaryzmu. Dlatego już i to z tego powodu to mi się to specjalnie nie podoba, bo a po, poza tym, no to wie pan, nie każdy autorytaryzm jest pożyteczny dla swojego państwa. Jeżeli ten dyktator jest głupi, no to, to pożytku żadnego nie ma. Może być nieszczęście ściągnąć nawet na swój kraj i swój naród. Natomiast autorytaryzm ma tę zaletę, że można takiego dyktatora przekonać do posunięć słusznych. Bo tak w demokracji, żeby tam jakieś reformy, to trzeba miliony ludzi przekonywać, tam połowa z nich w ogóle nie wie, o co chodzi, tam <laughs> jest podatna na przeciwną propagandę, więc to trwa całymi latami. W końcu te reformy, jeśli nawet się udaje, to są je wprowadzić, to są połowiczne, spóźnione, więc nie odnoszą pożądanych skutków. Wszyscy są niezadowoleni. A takiego dyktatora to można w godzinę przekonać, no i wtedy jest szansa na to, że ja nie mam pretensji o to do PiSu, że tam próbuję tutaj jakichś autorytarnych działań w Polsce. PiS jest rekonstrukcją historyczną przedwojennej sanacji, która też była parodią <laughs> autorytaryzmu, a w dodatku jeszcze była ruchem etatystycznym w porywach socjalistycznym, tak jak Prawo i Sprawiedliwość właśnie. No i dlatego to jest drugi powód, dla którego Prawa i Sprawiedliwości nie lubię. Podzielam z panem tę niechęć i tym optymistycznym akcentem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Do zobaczenia przy cyklu następnym.